Witam serdecznie w dzisiejszych dwóch portfelach. Portfel z numerem dziewiętnaście i dwadzieścia. Zaczynamy od portfela dziewiętnastego. I tutaj szukamy korony albo siedemnastki, dwudziestki czwórki, dwudziestki siódemki albo czternastki. Mamy dwanaście, dwadzieścia pięć, pięć, osiemnaście, piętnaście, osiem, dwadzieścia dziewięć, cztery, trzynaście, jeden, dwadzieścia jeden, szesnaście, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, jedenaście, dwa, siedem i dwadzieścia, czyli tutaj nic. Pod kartami mamy walizkę diament, walizkę sztabkę, moneta klucz, klucz sztabka, moneta diament, moneta walizka, pierścień diament, moneta koniczyna. No i niestety, a w trzeciej grze jest trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt po raz drugi, stuwa, pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt po raz drugi, trzydzieści po raz drugi, dwieście, pięć tysięcy i na koniec jest pięćset złotych, czyli tutaj nic. A w portfelu z numerem dwadzieścia zobaczymy, jak pójdzie. I tutaj jest trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, trzy albo trzynaście. Jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwa, dwanaście, dziewięć, jeden, szesnaście, dwadzieścia jeden, osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, siedem, dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia osiem, sześć i na koniec mamy czternaście, czyli z tej strony nic.
Pod kartami mamy walizkę i klucz, klucz i koniczynę, koniczynę i banknoty, sztabkę i monetę, sztabkę i diament, sztabkę i walizkę, diament i koniczynę i tutaj mamy koniczynę i sztabkę. I została ostatnia szansa. Trzy takie same kwoty. Mamy sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, sześćdziesiąt złotych, dwieście złotych, dwa miliony, sto złotych, dwieście złotych, pięć tysięcy, pięćset, sto pięćdziesiąt i na koniec mamy stówę po raz drugi, czyli przegrana. Podsumowując dzisiejsze dwa portfele, oba okazały się puste. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, cześć.